Światło Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, zapraszamy Cię na to spotkanie. Proszę Cię, oświecaj nasze, przenikaj nas całych, żebyśmy wypełniali Twoją wolę podczas tego spotkania. Otwieraj nas na Twoje słowo, na to wszystko, co chcesz nam przekazać. Niech każda sekunda tego spotkania będzie na Twoją chwałę. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to spotkanie było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego.
I zdolności, aby to spotkanie było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Przed spotkaniem zapraszamy Was jeszcze na krótką wycieczkę.
Witajcie, jesteśmy w bardzo pięknym miejscu, to Niechorze. Przyjechaliśmy tutaj, żeby zobaczyć tą budowlę. To latarnia. Ta latarnia ma 45 metrów wysokości. Świeci, tam na samej górze jest wielkie światło, zaraz tam wejdziemy i zobaczymy. Świeci światłem na odległość 37 km. Nie wiem, czy wiecie, ile to jest 37 km. To jest mniej więcej takie światło, które gdybyście chcieli oświetlić drogę z Katowic do Żor na przykład, to tak daleko byłoby to światło widać. Znajdujemy się w latarni w środku, prawie na samym szczycie. Stąd zobaczcie, jak przez to okienko już widać całe morze, które jest przed latarnią. Z tej latarni rozciąga się wspaniały widok. Idziemy teraz na samą górę, na sam szczyt, żeby zobaczyć dokładnie ten widok. Jesteśmy na latarni. Zobaczcie teraz, spojrzymy w dół, jak wysoko weszliśmy, bo latarnia to jest miejsce, które znajduje się najwyżej, bo chodzi o to, żeby wszyscy ją widzieli, żeby światło, tam jest źródło tego światła, na samej górze taka wielka, wielka żarówa, żeby to światło dochodziło daleko, tam zobaczcie na morze, Do wszystkich marynarzy, którzy pływają na statkach, żeby oni widzieli, gdzie jest port i jak do tego portu dotrzeć. Z tej latarni płynie światło na całe morze, płyną też sygnały ostrzegawcze, które mówią, że na przykład coś na morzu się dzieje, albo że ktoś na morzu potrzebuje pomocy. Do tego właśnie służy latarnia, żeby oświecać drogę tym, którzy są na morzu. Jeszcze raz spójrzcie sobie na morze, jak daleko, jak wysoko i daleko niesie się światło, które idzie z latarni. Każdy mądry kapitan statku nigdy nie szukał w sobie źródła światła, tylko patrzył, gdzie znajduje się latarnia. Każdy, kto coś prowadzi, chce kogoś prowadzić, to szuka w życiu światła. Tak właśnie robi mądry kapitan.
Cześć chłopaki, właśnie wróciliśmy z wycieczki, byliśmy na latarni. Jak macie twoje wrażenia po tej trasie?
No, muszę się przyznać, że byłem pierwszy raz w życiu na latarni morskiej. No, było dość wysoko. Lekki lęk wysokości był. No, bardzo mi się podobało.
No ja szczerze już kiedyś byłem na latarni, ale w sumie byłem tak mały, że nawet tego nie pamiętam.
Było to coś innego.
Jedyne co zapamiętałem, to że było strasznie dużo schodów i się fest zmęczyłem. No ale teraz już...
Zadyszki można dostać.
No dzisiaj też sobie trochę zadyszkę złapałem. No ale dzisiaj tak to pierwszy raz chyba świadomie tak przeżyłem, tak te widoki, naprawdę coś pięknego. Można się zachwycić tym wszystkim.
Mi się podoba, jak morze tak styka się z tym horyzontem. Tak się łączy morze i te niebo.
No i niebo. Jest niesamowite, jak ta latarnia, jak to jest daleko, jak ta latarnia musiała daleko świecić, żeby...
Ładne.
Jakie ona ma ogromne...
Te statki to wszystko widziały, nie?
No dokładnie, jakie to musi być ogromne światło, że ta latarnia aż tak daleko sięga tym światłem.
No i w sumie tak mi się wydaje, że i my powinniśmy być takim światłem, jak ta latarnia trochę. Że też powinniśmy się starać świecić dla innych, być daleko, aby oni mogli nas zauważyć.
Ale co myślisz, że też musimy być tacy wysocy jak ta latarnia, żeby tak świecić?
Może nie wysocy, ale wydaje mi się, że trochę jak księżyc, który czerpie, który odbija to światło od słońca, że powinniśmy tego światła jak najwięcej odbijać. Może w takim bardziej aspekcie.
Czyli, że chodzi ci o to, że czym więcej światła przyjmiemy, tym bardziej możemy świecić innym ludziom.
Mhm. Tak. W Piśmie Świętym mamy fragment.
Też na temat światła. To jest bardziej już w temacie, co powinniśmy z nim robić, jak już je otrzymamy, czyli jak już zaczerpniemy z tego źródła, to co powinniśmy z nim robić. To jest w fragmencie. Nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. To jest no taka latarnia, no jej też nie stawiamy gdzieś schowanej za jakąś górą, górką, pagórkiem, bo właśnie w miejscu najbardziej odkrytym, aby to światło było jak najbardziej widoczne.
Mi się mega podoba w tym fragmencie.
A źródłem, dodam, że jest Bóg, źródłem tego światła, od którego właśnie mamy czerpać. Jest Bóg.
No, a mi właśnie się bardzo podoba w tym fragmencie to, że tam jest użyte słowo, że nie stawia się go w domu. Czyli my też w domu mamy być właśnie takim światłem, takim przykładem dla naszych bliskich, rodzeństwa, rodziców.
Chyba też od tego tak powinniśmy wychodzić, jeśli chcemy gdzieś dalej.
Właśnie, żeby zacząć od tych najbliższych, ale chyba najbardziej od samego siebie, tak w sensie, że czasem stanąć przed lustrem i zaświecić sobie samemu.
No to tak nigdy nie patrzyłem.
Chodzi mi też o to, że jeśli chcemy komuś właśnie na przykład siać tą miłość Pana Boga, radość i tak dalej, to sami musimy posiadać tą radość, żeby dużo przyjąć tej radości, żeby potem się nią dzielić.
Taka krótka refleksja trochę, żeby móc pójść ten krok dalej. I tak sądzę, że powinniśmy zrobić, aby też trochę to sobie utrwalić, też jak powinniśmy, czym w ogóle świecimy dla innych, czym powinniśmy świecić dla innych, jakimi uczynkami, jak też było w Piśmie Świętym, że te światło to są właśnie nasze uczynki, czyli to, co wszystko jakby czynimy dla innych. I zróbmy sobie właśnie naszą latarnię. Wykonanie jest dowolne. My zrobimy ją tak typowo po męsku, taki może, nie wiem, który to jest kolor taki najbardziej pasujący.
Ja bym niebieski użył.
To mamy jeszcze taki niebieski, żółty też może być.
Może ten zielony.
No, tak na przełamanie. <laughs>
Dobra.
Okej. Jeszcze trochę kleju mamy. Jeśli jest to trochę dla Ciebie za szybko, to co teraz będziemy robić, to zatrzym sobie ten filmik na chwilę. Jeśli będziesz gotowy, to możesz go z powrotem włączyć. Na jedną stronę nakładam kleju. Im więcej, tym lepiej.
Żeby nam nie spadło.
Otóż to. Ważna jest ilość.
Przytrzymasz?
Trzymam, trzymam.
Dziękuję.
Proszę.
Możesz to nakleić w dowolnym miejscu. Każdy jakby pasek, który będziesz naklejał, może lekko nachodzić.
I teraz ja spróbuję.
Na siebie nic się nie stanie.
Nigdy mi nie wychodziły takie prace plastyczne, ale jak mi się uda, to wam też się na pewno uda. Jest.
Okay, to jeszcze może trochę, bo tak...
No.
O, może przykleimy tu.
O, właśnie.
Tak, o. Jeśli sobie nie będziesz radził, to poproś kogoś z domowników.
Dzięki wielkie.
Może być to mama, tata, brat, siostra, nawet babcia.
Ja na przykład bez Maćka bym sobie nie poradził dzisiaj.
O, właśnie. Ja mam Patryka. Ty możesz mieć swoją mamę. Tak. Całe ręce poklejone. Okej.
Trzymam.
Dobra.
No to teraz wypadałoby chyba daszek zbudować tej naszej latarni.
Tak, teraz powinniśmy zbudować dach. Technika dowolna. Jeśli masz ochotę, aby dach był wykonany z trójkątów, to mogą być trójkąty, kwadraty, prostokąty, jak to woli. Jeśli wykonasz tak jak my, z okręgu kółka, to mniej więcej w połowie nacinasz to kółeczko.
Już masz klej, proszę.
Jeden kawałek powinieneś podkleić, nałożyć na niego klej. O, dziękuję. Teraz jedno na drugie powinno lekko nachodzić, aby wyszła taka czapeczka. Super.
Teraz, żeby przymontować tą czapeczkę, potrzebujemy taśmy dwustronnej.
Tak. Może być to taśma dwustronna, tak samo klej.
Właśnie.
Jeśli masz ochotę, możesz to jeszcze jakoś ozdobić.
Nacinamy.
Możesz do tego na przykład kredek świecowych użyć. One fajnie by to pokryły.
Maćku, chciałbyś może mi pomóc, bo ja nie mam paznokci, żeby to dobrze zrobić.
No.
O, mam.
O, jest.
Udało się.
To może na pół to jeszcze, bo z drugim może nam tak nie pójść.
Właśnie, dobrze mówisz. Jest. Więc jeden przyklejamy tutaj,
Mhm. Tak.
a drugi z tej strony.
Mhm.
Proszę.
No to teraz trzeba to tutaj ładnie nałożyć. Z jednej strony przyklejamy do ścianki, z drugiej. No, jest tak. Jest miejsce, aby świeciło, tak? Możesz dorobić jakieś szkiełko.
Już też zrobimy takie szkiełko. Mamy takie ładne.
Tak wyżej, o właśnie.
Super.
Czyli musielibyśmy jednak, może nie klej?
Znowu klej.
O, może będzie. Tu mamy już więcej. Gdzieś w tym miejscu powinniśmy nałożyć nasze źródło światła, którym będziemy świecić dla innych. O,
Jak ci się podoba?
mi bardzo. Zrobiliśmy wcześniej taką troszkę większą latarnię, do której będziemy przyczepiać promyczki. Na promyczkach
A co mają symbolizować te promyczki?
promyczki mają symbolizować te nasze dobre uczynki, które jakby wychodzą z nas. Czyli to jest to światło, którym świecimy dla innych. Naszym światłem są nasze uczynki. Najpierw może trzeba będzie wypisać, może gdzieś z boku damy naszą latarnię.
Właśnie, to.
Jeśli masz ochotę, też możesz zrobić takiej wielkości. Potrzebne będzie trochę jednak większa rolka, z której <laughs> można by było to zrobić. To tak. To co może być takim naszym uczynkiem, który możemy spełniać wobec naszych bliskich, przyjaciół, może sąsiadki,
Pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to taka pomoc rodzicom w domu. Czasami właśnie posprzątanie po sobie pokoju, czasami posprzątanie też jakiegoś papierka, który leży na ziemi w domu. Po prostu, żeby zadbać o to, żeby w domu był porządek. To myślę, że to może być takim też naszym światełkiem.
czyli ale wykonywanie tych obowiązków, ale tak też mi się wydaje, że powinniśmy zacząć od tego, jak je mamy wykonywać, bo często jest tak, że wykonujemy pewne obowiązki domowe, ale bardziej z musu, <clears throat> dla świętego spokoju czasami. Więc, że może bardziej wykonywać te obowiązki sumiennie, z radością może.
Sumiennie. O.
Czyli obowiązki, tak w skrócie, obowiązki z radością.
Dobrze, można przykleić.
Dobra, daję ci następne, ja przykleję.
<clears throat> Mamy drugi promyczek. Też <clears throat> takim naszym uczynkiem, który możemy spełniać wobec innych, to może być pomoc na przykład w zaniesieniu zakupów sąsiadce, czy wniesieniu ich po schodach.
Czyli pomoc drugiej osobie, w sensie, gdy widzimy, że tego potrzebuje. No. <laughs>
Ale tu wieje. Ważne jest, aby też nasza latarnia była stabilna.
Czyli musi mieć dobre fundamenty.
Otóż to.
Już przyklejam.
I wtedy możemy się starać świecić, ale nie będzie to tak umocnione, to prędzej czy później możemy się poddać i przestać czynić, przestać świecić właśnie.
Znaczy myślę, że oboje w sumie jesteśmy ministrantami i też jest forma pewnej takiej posługi, która może być...
Jest to też poświęcenie, bo jakby często jest tak, może ktoś z Was jest ministrantem, że wasi koledzy wychodzą na podwórko, na przykład gdzieś po południu, a wy właśnie idziecie do kościoła. I to jest takie poświęcenie. I to też może być taki dobry uczynek, który,
No tak, czasami musimy właśnie zrezygnować z czegoś, co byłoby dla nas właśnie przyjemniejsze, łatwiejsze, że czasem trzeba po prostu zostawić jakąś grę komputerową, pozbierać się i iść na służbę, chociaż nam się...
czyli jakbyś to nazwał?
Może, no się, nazwijmy to ministranctwo. Taka nasza posługa. O, super.
Mamy i na pewno wy macie jeszcze wiele innych pomysłów, jak możemy pomagać, jak możemy świecić dla innych. I dlatego dla was zostawiamy jeszcze 3 promyczki, abyście i wy mogli coś tutaj dopisać.
Nasza latarnia jest już gotowa. Świecą, wychodzą z niej wszystkie nasze dobre uczynki, to nasze światło. Tak myślę, że na koniec, jakbyś to podsumował. O właśnie, stanowienie. To jeszcze raz.
Dobra, czekaj, czekaj. Daj mi sekundkę.
Teraz myślę, że naszym postanowieniem powinniśmy sobie wybrać może z 1, 2 uczynki, które spełnimy wobec przynajmniej jednej osoby. Wystarczy jedna. Jeśli ktoś jest bardzo ambitny i chce więcej, to jak najbardziej, tylko ważne, aby w 100% jakby to wszystko spełnić wobec tej jednej osoby.
Dobrze już teraz sobie wybrać tę osobę, ponieważ potem będzie nam łatwiej wykonać to postanowienie.
Ja tak myślę, że takie uczynki mogę spełnić wobec swojego kolegi.
Ja myślę, że moim takim uczynkiem będzie to, że więcej czasu poświęcę dla swojego brata młodszego, więcej uwagi mu poświęcę. Może z nim pogram w piłę, w siatkówkę. Po prostu, żeby poczuł się doceniony bardziej.
To teraz pomódlmy się na koniec o siłę w spełnianiu tych uczynków, abyśmy wytrwali, abyśmy starali się świecić jak najjaśniej tym światłem dla innych.
Panie Boże, prosimy Cię, Ty pomóż nam właśnie rozświetlać ciemności naszego życia. Prosimy Cię, żebyś to Ty był właśnie naszą taką latarnią, która będzie nas prowadzić przez te wszystkie trudności, wszystkie przeciwności naszego życia. Prosimy Cię, wlewaj w nas radość i swoją miłość, tak żebyśmy my potrafili dzielić się tą miłością z innymi. Chcemy życzyć Wam tego, by ta radość, którą będziecie dzielić z innymi, była tak ogromna, że inni ludzie będą potrzebować okularów, żeby na Was patrzeć.